Twój organizm może dosłownie cierpieć z powodu niedoboru trzech kluczowych witamin, które mają bezpośredni wpływ na kontrolę poziomu cukru we krwi. Tak, to prawda. Możesz odżywiać się idealnie, ćwiczyć każdego dnia, a mimo to wciąż mieć wysoki poziom glukozy, jeśli brakuje ci tych substancji. Dziś ujawnimy top 3 witaminy, które każda osoba z cukrzycą musi przyjmować, aby ustabilizować poziom cukru we krwi w sposób naturalny, skuteczny i całkowicie bezpieczny. To nie jest chwyt marketingowy. To składniki odżywcze oparte na nauce, rekomendowane przez lekarzy i, w niektórych przypadkach, wręcz niezbędne do życia. A pierwsza z nich to witamina, której niedobór występuje aż u 80% osób z cukrzycą. A przecież to właśnie ona bezpośrednio uczestniczy w aktywacji insuliny. Bez niej cukier we krwi po prostu dryfuje. Bez kontroli. Zostań ze mną, bo pod koniec tego filmu dowiesz się dokładnie, co powinieneś dodać do swojej diety i dlaczego może to odmienić twoje życie. Zacznijmy od witaminy D3 i proszę, posłuchaj teraz szczególnie uważnie, bo nie mówimy tu o żadnym sezonowym suplemencie ani chwilowej modzie, tylko o biologicznie krytycznie ważnej substancji, która może radykalnie zmienić przebieg cukrzycy. Witamina D3 nazywana jest witaminą słońca, ale to określenie upraszcza jej rzeczywiste znaczenie. W rzeczywistości D3 to związek podobny do hormonu, który reguluje ponad 2000 genów w ludzkim organizmie. Bierze udział w budowie tkanki kostnej, wzmacnia układ odpornościowy, walczy z przewlekłymi stanami zapalnymi, ale przede wszystkim odgrywa kluczową rolę w metabolizmie glukozy i wrażliwości komórek na insulinę. I właśnie dlatego jest tak istotna dla osób cierpiących na cukrzycę typu 2. Co dzieje się w organizmie przy niedoborze D3? Wyobraź sobie, że insulina to kurier dostarczający glukozę do komórki. Ale jeśli w organizmie brakuje D3, drzwi komórki pozostają zamknięte, a receptory na jej powierzchni są głuche na sygnał insuliny. Kurier przychodzi, puka, ale nikt nie otwiera. Glukoza zostaje we krwi, a ty zmagasz się z nieustannie podwyższonym poziomem cukru. To właśnie insulinooporność, jeden z głównych mechanizmów cukrzycy. I tu ważna informacja. Badania pokazują, że u 4 na 5 osób z cukrzycą poziom witaminy D3 jest obniżony do krytycznych wartości. A przecież to ona wpływa na produkcję insuliny w trzustce, aktywność receptorów insulinowych, a nawet na funkcjonowanie mitochondriów, centrów energetycznych naszych komórek. Jeden z najbardziej przełomowych przykładów naukowych to badanie opublikowane The American Journal of Clinical Nutrition, w którym wzięli udział pacjenci z cukrzycą typu 2. Przez 12 tygodni otrzymywali umiarkowane dawki suplementu witaminy D3 i już po 3 miesiącach naukowcy odnotowali istotny spadek poziomu HbA1c, głównego wskaźnika średniego poziomu glukozy z ostatnich 90 dni. To oznacza, że dodanie jednego elementu, jednej witaminy, może obniżyć ryzyko powikłań naczyniowych, uszkodzenia oczu, nerek i układu nerwowego. Zastanów się, Ilu ludzi wciąż próbuje kontrolować cukrzycę, nie wiedząc, że przez cały ten czas brakowało im po prostu witaminy D3? Jeśli masz ponad 50 lat, cierpisz na nadwagę, prowadzisz siedzący tryb życia, mieszkasz w regionie z krótkim dniem świetlnym lub często używasz kremu z filtrem przeciwsłonecznym, prawdopodobieństwo niedoboru D3 wynosi u ciebie niemal 100%. Dlaczego? Bo z wiekiem skóra traci zdolność do syntezy D3 pod wpływem promieniowania UV, a tłuszcz zatrzymuje witaminę w tkankach, uniemożliwiając jej dotarcie do krwiobiegu. Nawet latem, przebywając na zewnątrz, możesz nie otrzymać wystarczającej ilości słońca, bo ubranie zakrywa skórę, szyby blokują promienie UVB, a kremy z SPF powyżej 15 niemal całkowicie hamują syntezę witaminy. Jakie objawy mogą świadczyć o niedoborze? Stałe zmęczenie, senność, depresja, mgła umysłowa, obniżone libido, problemy ze snem, kruchość kości, obniżona odporność, częste przeziębienia, bóle mięśni i stawów. Ale najbardziej podstępne jest to, że u wielu osób niedobór nie daje żadnych wyraźnych objawów. Po prostu po cichu niszczy twój metabolizm, dzień po dniu obniżając wrażliwość na insulinę i zwiększając ryzyko hiperglikemii. Dlatego jedynym sposobem, by to potwierdzić, jest wykonanie badania krwi na poziom 25 OH-D. Jeśli wynik jest niższy niż 30 ng/ml, jesteś już w grupie ryzyka. Optymalny poziom, zwłaszcza przy cukrzycy, powinien wynosić 50-60 ng/ml. Co robić? Wprowadź suplementację witaminą D3, ale nie byle jakiej formie. Tylko D3, cholekalcyferol, a nie D2, który częściej występuje w lekach aptecznych. D3 to forma identyczna z tą, którą syntetyzuje skóra i działa wielokrotnie skuteczniej. Zalecana dawka początkowa to 2000 rok IU dziennie, choć niektóre osoby mogą potrzebować 4000 roku IU, a nawet więcej, w zależności od wyjściowego poziomu. Są to bezpieczne dawki, potwierdzone badaniami długoterminowymi. Jednak aby uniknąć nadmiaru wapnia, zaleca się stosowanie witaminy D3 razem z K2, która kieruje wapń do kości i chroni naczynia przed zwapnieniem. Wchłanianie D3 jest też lepsze, gdy przyjmujemy ją z tłuszczami, np. z orzechami, awokado, oliwą z oliwek lub tłustymi rybami. I na koniec, nie oczekuj cudów z dnia na dzień. Odbudowa poziomu D3 to strategiczna inwestycja w Twoje zdrowie. Po 1-2 miesiącach możesz zacząć odczuwać przypływ energii, poprawę snu, zmniejszenie stanów zapalnych. Ale co najważniejsze, kładziesz fundament pod odzyskanie wrażliwości na insulinę i długoterminową kontrolę poziomu cukru. To nie tymczasowy środek. To część nowego systemu dbania o siebie. Jeśli naprawdę chcesz przejąć kontrolę nad cukrzycą, odbudować swój metabolizm i uniknąć poważnych powikłań, Witamina D3 powinna stać się Twoim codziennym sprzymierzeńcem. Przechodzimy do drugiego niezwykle ważnego elementu na tej liście, witaminy B1, znanej również jako tiamina. Być może nigdy nie myślałeś o niej jako o witaminie dla diabetyków. Rzadko mówi się o niej w mediach, nie jest tak popularna jak witamina D czy magnez. Ale oto szokujący fakt, o którym większość ludzi nie ma pojęcia. Przy cukrzycy organizm traci nawet o 75% więcej tiaminy z moczem niż organizm zdrowej osoby. Dlaczego? Wszystko przez wysoki poziom glukozy we krwi. Hiperglikemia zakłóca normalne procesy filtracyjne w nerkach, przez co witaminy rozpuszczalne w wodzie, a zwłaszcza B1, są dosłownie wypłukiwane z organizmu niczym woda przez sito. Dzieje się to codziennie, bez przerwy. I nawet jeśli odżywiasz się dobrze, jesz pełnoziarniste produkty i warzywa, straty przewyższają ilości przyjmowane z pożywieniem. A teraz spójrzmy, co się dzieje, gdy w organizmie zaczyna brakować witaminy B1. Niedobór tiaminy to nie tylko zmęczenie czy osłabienie. To realne zaburzenie biochemiczne, które wpływa na układ nerwowy, mózg, metabolizm i wrażliwość na insulinę. Pierwsze cierpią nerwy. Pojawia się mrowienie w nogach, drętwienie palców, uczucie mrówek, skurcze. To wczesne oznaki neuropatii cukrzycowej, powikłania, które dotyka miliony ludzi na całym świecie. Potem jest jeszcze gorzej. Zaczyna szwankować mózg, pogarsza się pamięć, pojawia się mgła umysłowa, spada koncentracja. A co najbardziej niepozorne, lecz groźne, spowalnia się przemiana węglowodanowa, ponieważ witamina B1 to kluczowy koenzym w cyklu Krebsa, procesie przekształcającym glukozę w energię. Bez niej glukoza nie jest odpowiednio wykorzystywana, a poziom cukru we krwi nadal rośnie, mimo insuliny czy diety. To właśnie potwierdził zespół badaczy z Uniwersytetu w Warwick. Odkryli, że niedobór tiaminy to ukryty czynnik wyzwalający powikłania cukrzycowe, takie jak neuropatia, nefropatia, a nawet retinopatia, czyli uszkodzenie siatkówki oka. Dlaczego tak się dzieje? Bo przy niedoborze tiaminy w organizmie gromadzą się toksyczne produkty uboczne przemiany glukozy, takie jak białka glikowane i wolne rodniki, które uszkadzają tkanki od środka. Ten proces to glikacja, która przyspiesza starzenie, niszczy naczynia krwionośne, zwiększa stany zapalne i uszkadza organy. Wyobraź sobie teraz, że miliony ludzi cierpią z powodu tych skutków, nie mając pojęcia, że klucz do ich złagodzenia to właśnie mała cząsteczka witaminy B1. Ale są też dobre wieści. Istnieje rozwiązanie. To benfotiamina, ulepszona, rozpuszczalna w tłuszczach forma witaminy B1. W przeciwieństwie do zwykłej tiaminy, która słabo się wchłania i szybko wydala, benfotiamina wchłania się pięciokrotnie lepiej. Przenika przez błony komórkowe, gromadzi się w tkankach i zaczyna działać już po kilku godzinach. Chroni nerwy, odbudowuje mitochondria, redukuje stany zapalne i spowalnia proces glikacji. To nie tylko profilaktyka. To naprawa na poziomie komórkowym.
Badania pokazują, że suplementacja benfotiaminą nie tylko spowalnia rozwój neuropatii, ale może nawet cofnąć jej objawy we wczesnym stadium. Wyobraź sobie, zamiast patrzeć, jak z roku na rok tracisz czucie w nogach, możesz zatrzymać ten proces i odzyskać kontrolę. Ile potrzeba? Większość badań stosowała dawki od 300 do 600 mg dziennie. To poziomy bezpieczne i dobrze tolerowane. Skutki uboczne są praktycznie nieobecne, zwłaszcza w porównaniu do tego, co niesie ze sobą niedobór tiaminy. I jeśli naprawdę zależy Ci na obniżeniu poziomu cukru, ochronie nerek, oczu, mózgu i układu nerwowego, witamina B1 to nie sugestia, to konieczność. To baza, fundament i szczerze mówiąc, jeden z najbardziej niedocenianych elementów w arsenale każdego człowieka żyjącego z cukrzycą. Nie czekaj, aż pojawią się powikłania, zacznij odbudowę poziomu tiaminy już teraz. A teraz uwaga, bo dotarliśmy do jednego z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie krytycznie ważnych witamin dla zdrowia przy cukrzycy. To witamina K2. Nie należy jej mylić z bardziej znanym krewnym, witaminą K1, która faktycznie bierze udział w krzepnięciu krwi. K1 można znaleźć w zielonych warzywach liściastych i każdy o niej słyszał. Ale o witaminie K2 prawie nikt nie mówi. A szkoda, bo jeśli żyjesz podwyższonym poziomem cukru, insulinoopornością lub zespołem metabolicznym, K2 może być tym brakującym ogniwem, które cały czas pomijałeś. I teraz ważne, bez witaminy K2 wapń, który przyjmujesz z pożywienia lub suplementów, może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Tak, dokładnie tak. Bo bez K2 wapń zaczyna się odkładać nie w kościach, gdzie powinien, lecz w tkankach miękkich, tętnicach, wątrobie, trzustce. A to prosta droga do stanów zapalnych, zwężenia naczyń i zmniejszenia produkcji insuliny. Co zatem robi witamina K2? Aktywuje specjalne białka, osteokalcynę i MGP, które dosłownie zarządzają trasą wapnia w organizmie. Włączają się tylko wtedy, gdy dostępna jest odpowiednia ilość K2. Bez niej białka te są nieaktywne, a wapń odkłada się tam, gdzie nie powinien. Wyobraź sobie, w tętnicach tworzą się złogi wapniowe, naczynia tracą elastyczność, pogarsza się ukrwienie kluczowych narządów. Szczególnie cierpi trzustka, jej naczynia krwionośne się zwężają, tkanki ulegają zapaleniu, a komórki beta odpowiedzialne za produkcję insuliny zaczynają się rozpadać. To nie teoria, potwierdzają to liczne badania kliniczne. Na przykład w 2017 roku międzynarodowy zespół naukowców wykazał, że suplementacja K2 u osób z cukrzycą obniża poziom glukozy na czczo i poprawia funkcjonowanie trzustki. Ale co najważniejsze, odkryli, że K2 potrafi odbudowywać procesy metaboliczne na poziomie komórkowym. Pomyśl, nie tylko spowalniać powikłania, nie tylko wspierać zdrowie, ale faktycznie przywracać organizm do stanu równowagi, który zostaje zaburzony przy cukrzycy.
I jeszcze jedna kluczowa rzecz. K2 walczy z przewlekłym stanem zapalnym, a tym samym zmniejsza ogólnoustrojową insulinooporność. A jak wiadomo, zapalenie leży u podstaw wszystkich zaburzeń metabolicznych, od odkładania tłuszczu trzewnego po zaburzenia pracy mitochondriów. Czyli dodając K2 do swojej diety, wspierasz nie tylko kości i naczynia krwionośne, ale także zmniejszasz zapalenie tła i poprawiasz odpowiedź komórek na insulinę. Co to oznacza? Mniejsze skoki cukru, mniejsze obciążenie trzustki, mniejsze ryzyko powikłań. Teraz o dawkowaniu. W większości badań stosowano formę MK7, to najbardziej biodostępna i najdłużej działająca forma K2. W przeciwieństwie do MK4, który szybko opuszcza organizm, MK7 działa stabilnie, kumuluje się i zapewnia przedłużony efekt. Zalecana dzienna dawka to od 90 do 120 mikrogramów. To wystarczy, by aktywować białka regulujące wapń, zmniejszyć stany zapalne i uruchomić procesy naprawcze. Bardzo ważne jest przyjmowanie K2 razem z witaminą D3. Dlaczego? Bo D3 zwiększa wchłanianie wapnia z jelit, a K2 kieruje ten wapń tam, gdzie trzeba. Bez K2 wapń może zacząć odkładać się w tętnicach, stawach, tkankach i wtedy zamiast korzyści będą problemy. Te dwie witaminy działają w synergii i to właśnie razem dają niesamowity efekt, zarówno na poziom cukru, jak i zdrowie kości i naczyń. A teraz najważniejsze, skąd wziąć K2? Naturalne źródła są bardzo ograniczone. Na pierwszym miejscu jest natto, fermentowane danie sojowe popularne w Japonii. W 100 gramach natto znajduje się dzienna dawka K2, ale jego smak, delikatnie mówiąc, nie każdemu odpowiada. Inne źródła to żółtka jaj, sery dojrzewające, wątroba, a w mniejszym stopniu masło i mięso. Jednak nawet jeśli regularnie spożywasz te produkty, osiągnięcie terapeutycznej dawki K2 nie jest łatwe. Dlatego suplementy MK7 stają się najlepszym wyborem dla tych, którzy chcą kontrolować poziom cukru i chronić organizm przed zwapnieniem. Podsumowując, jeśli żyjesz z cukrzycą, chcesz odbudować metabolizm, chronić serce i naczynia oraz zmniejszyć przewlekłe stany zapalne, witamina K2 powinna stać się częścią twojej codziennej strategii. To nie jest kolejny modny suplement. To molekularny dyrygent, który zarządza rozmieszczeniem wapnia, chroni trzustkę, wspiera układ krążenia i uruchamia naprawę na poziomie komórkowym. Nie przegap tej szansy. Zacznij już dziś wprowadzać K2 do swojego życia przez dietę lub suplementy i poczuj różnicę. Bo czasem to właśnie najprostsze składniki przynoszą najgłębsze przemiany.
Rozłóżmy to teraz wszystko na czynniki pierwsze, jasno, konkretnie, rzeczowo. Witamina D3 to klucz, który uruchamia insulinę. Aktywuje receptory, pomaga glukozie opuścić krew i trafić do komórek, gdzie jest wykorzystywana jako źródło energii. Bez niej nawet najbardziej rygorystyczna dieta i najlepsze leki mogą nie zadziałać. D3 obniża poziom HbA1c, tego właśnie wskaźnika, który pokazuje, jak stabilny był twój poziom cukru w ciągu ostatnich miesięcy. To nie jest efekt kosmetyczny, to biochemiczna regeneracja. Następnie witamina B1, czyli tiamina. Nie jest ona tylko dobra dla nerwów. Ona odbudowuje uszkodzone tkanki, zmniejsza stan zapalny i zatrzymuje destrukcyjne procesy prowadzące do drętwienia kończyn, bólu, osłabienia, a ostatecznie do niepełnosprawności. B1, szczególnie w formie benfotiaminy, wnika do komórek, uruchamia odbudowę mitochondriów, przywraca prawidłowy metabolizm energetyczny. I wreszcie witamina K2, cząsteczka, którą naprawdę się lekceważy. Nie tylko zapobiega ona zwapnieniu naczyń krwionośnych, ale również aktywuje białka regulujące metabolizm glukozy, zmniejsza stan zapalny i wspiera zdrowie trzustki. To jak trio witamin, które działają w synergii, regenerując organizm od środka. I tu jest sedno sprawy. To nie są po prostu witaminy. To brakujące ogniwa, elementy metabolicznej układanki. To właśnie one mogły być powodem, dla którego przez miesiące, a może nawet lata, nie mogłeś przebić się przez szklany sufit w walce z cukrzycą. Dlaczego poziom cukru nie spadał, mimo wysiłków? Dlaczego energia nie wracała, mimo snu i diety? Dlaczego objawy się nasilały, mimo że robiłeś wszystko zgodnie z książką? Bo czasem ciało nie potrzebuje tylko wsparcia, potrzebuje odbudowy. Te składniki odżywcze to nie suplementy dla świętego spokoju. To kody regeneracji, które uruchamiają wewnętrzne mechanizmy odnowy. Pomagają ciału przypomnieć sobie, jak prawidłowo funkcjonować, jak kontrolować poziom glukozy, jak reagować na insulinę, jak chronić nerwy, naczynia krwionośne, komórki. Więc jeśli masz dość wahań cukru, jeśli żyjesz w strachu przed powikłaniami, jeśli desperacko szukasz jakiegokolwiek postępu, ta lista trzech witamin może być twoim przełomem. To nie alternatywa dla leczenia, to jego wzmocnienie. To biochemiczna pomoc dla organizmu, której tak bardzo brakuje w warunkach przewlekłej hiperglikemii. I właśnie dlatego nie zwlekaj, nie zostawiaj tej wiedzy i na później. Zrób pierwszy krok, kliknij lubię to, jeśli to wideo dało ci nową perspektywę. Udostępnij je komuś, na kim ci zależy, komuś, kto również zmaga się z cukrem, ale jeszcze nie widzi wyjścia. I koniecznie zasubskrybuj, bo w następnym materiale pokażemy trzy tak zwane zdrowe produkty, które w rzeczywistości niszczą twoją odpowiedź insulinową.
Produkty, które prawdopodobnie jesz codziennie, myśląc, że są dobre dla zdrowia. Nie przegap tego. Uwierz, to może zmienić naprawdę wiele.